Let's keep taking some questions here.
Cześć, jak wiesz, w Europie mamy problem z gazem i też na świecie, spowodowany wojną na Ukrainie, wywołaną przez atak Rosji. No i teraz największym dostawcą może okazać się Holandia, która ma potężne zasoby, ale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wycofała się zupełnie z wydobycia. I teraz jest zapytanie, czy wznowi wydobycie, aby dostarczyć brakujący gaz, który może się w pewnym momencie wyczerpać dla innych krajów.
Yeah, great question. Artemis system is to abort possible yeah. Uh, this was decided crew
Na ten moment rząd holenderski jest na nie. Podejmie takie działania tylko i wyłącznie w momencie, <clears throat> gdy będzie to krytyczna sytuacja.
actually much cheaper if you were to
Jest to spowodowane między innymi eksploatacją przez wiele poprzednich lat, które wywoływały trzęsienia ziemi i zniszczenia budynków w rejonie Groningen, do którego się dzisiaj udaję.
three and a half minutes to sacrifice rebuild the avionics and the other for Artemis two. Failure within the first year of the we were not Artemis two is not going to be currently right?
I e, to jest też powód taki, że no po prostu jest to niebezpieczeństwo, więc jadę dowiedzieć się do organizacji, która patronuje, zarządza takimi działaniami informacyjnymi, aby dowiedzieć się więcej z ich strony i e, powiadomię Was w materiałach filmowych, które będę publikował na również YouTubie.
That the whole round on that one. So no, failure three and a half minutes of flight, there are no for the Orion. If is added are the motors jettisoned
Więc zapraszam do subskrypcji mojego konta Lukas Frankenstein, myślnik pisarz, więc tam będą dłuższe materiały nie tylko o Holandii, nie tylko o gazie, nie tylko o rolnikach, ale również w innych tematach, w których mam nadzieję odnajdziecie szersze i mocniejsze informacje niż te, jakie są często przesączone bądź wybrakowane w państwowych mediach.
as launch operations. That comes about three minutes L A S descent today. Orion then has after that not for the Got it. Got it. Yeah. Um, so the, the launch abort system up at the top here, where you can see where the flag is, that's the, that's the essentially the fairing for the crew module of Orion.
A ja publikuję to jako niezależny freelancer, dziennikarz, dlatego ważne jest dla mnie wasze wsparcie. Zapraszam chociażby poprzez zakup skromnych produktów z mojego sklepiku online na stronie lukas frankenstein kropka com, jak książki, e-booki czy inne materiały.
And then, um, just below it, where the NASA worm and E S A logos are, are the, uh, are the, uh, fairing counts for the service module.
Pozdrawiam i życzę Wam miłego weekendu.
And so those will be jettisoned in, uh, in relatively rapid sequence, I think within about ten seconds of each other.
Mam nadzieję, że też śledzicie dzisiaj start Artemis, który jest nadawany na żywo przez kanał NASA na YouTubie.
That's three minutes, three and a half minutes of flight.
Warto, ponieważ no, powrót na księżyc jest też mocnym postępem technologicznym, który wzmocni przemysł w różnych sektorach, no i tym samym da pracę wielu osobom.
So in fact, actually the service module counts will, will be jettisoned first, and then the launch abort system will be jettisoned right after that. But that's, that's basically what will, uh, allow Orion then to do a, uh, a, a separation abort and get away from the rocket if that were to be necessary.
Więc trzymajmy kciuki i trzymaj, wspierajcie mnie komentarzami, udostępnieniami, lajkami, a także jak chcecie, no, jakimiś skromnymi zakupami z mojego sklepiku online. Pozdrawiam, Łukasz Przelaskowski z Holandii, wasz pisarz i niezależny dziennikarz.